W tym największym mieście zachodniej Europy lokalny przewodnik potrzebny nam będzie jak nigdy dotąd. Tysiące ludzi, setki możliwości, a do tego ruch lewostronny.
Aha.
Nie wiem, ja to się gubię, mam chaos w głowie. Gdzie jest ten Londyńczyk?
Ha, na szczęście umówiliśmy się z nim w punkcie zero, czyli na Trafalgar Square. To jest miejsce, z którego wszyscy tubylcy i lokalesi startują prosto w miasto.
Podobno jako znak rozpoznawczy ma mieć tweedową marynarkę.
No, a jaka to?
Panie i panowie, przedstawiam wam Jacka Harrisa.
Hello. Good to meet you.
Hej, jestem Piotrek.
How you doing?
Hello!
Miło cię poznać.
Peter, and you are?
Cześć, jestem Filip.
Filip.
A więc to ta tweedowa marynarka.
Filip, good to meet you.
Jack to Londyńczyk z krwi i kości, który zna miasto jak własną kieszeń. William czy Harry?
Harry.
Harry.
Stonesi czy Beatlesi?
Rolling Stones.
Rolling Stones.
Monty Python czy Jaś Fasola?
Monty Python.
Monty Python.
Czemu?
Because they are classic.
Bo to klasyka.
Który Bond jest najlepszy?
Sean Connery.
Sean Connery.
Anglicy piją więcej herbaty czy piwa?
Beer.
Piwa.
Jak widzicie, to równy gość. Obstawiam, że w poprzednim życiu był wcieleniem Watsona. Opowiedz, jak to było z tym Londynem?
So London was founded in the first century A D by the Romans, who built a little village over there called Londinium.
Londyn został założony w roku osiemdziesiątym naszej ery przez Rzymian, którzy tam zbudowali małą wioskę zwaną Londinium.
Really? Londinium was quite small. It's right next to the Tower of London.
Londinium było dość małe.
Uh-huh. Over the years, London has obviously grown.
Na przestrzeni lat Londyn się rozrósł.
Uh, it's now a huge city with thirty-two different boroughs.
Dzisiaj to wielkie miasto składające się z trzydziestu dwóch gmin.
The south side of London, which was typically a little bit dirty, lots of industry.
Południowa część Londynu była brudna, przemysłowa.
The north side, which was very posh, over there you've got Westminster, the Houses of Parliament.
Północna bardzo ekskluzywna. To tam znajduje się Westminster, parlament.
O historii Londynu wiemy już wystarczająco dużo. Idziemy w miasto. Nasz spacer zaczęliśmy od mocnego uderzenia.
Wow, what's happening here?
Środek miasta, a na ulicy tysiące ludzi maszerujących w obronie praw zwierząt. Na ten jeden dzień Londyn opanowali weganie. To naprawdę było coś. Nic nie słyszę, nie da się nic powiedzieć. Nie słyszę swoich myśli, ale to jest bardzo ważny protest i jestem z tymi ludźmi. Wzruszyłem się aż, wiesz, po prostu. Zapoczątkowany w dwa tysiące szesnastym coroczny Marsz Wegan to wydarzenie, do którego musieliśmy się przyłączyć. Tym razem totalnie na serio, bez żartów i bez wygłupów. Jak to w Londynie? Zaczęło padać. A Filip chciał spełnić swoje marzenie.
Super, zawsze chciałem się przejechać tym czerwonym autobusem. Piękny widoczek. No i nie trzeba moknąć w tę pogodę, co?
U nas też są czerwone.
No ale nie takie wysokie. Zupełnie co innego.
Piętrowe autobusy są jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli miasta. Oficjalnie nazywają się Roadmastery, a podróż nimi jest jak zjedzenie kremówki w Wadowicach. Chcesz czy nie chcesz, musisz spróbować. Dzisiaj to nowoczesne i niskopodłogowe pojazdy. Nie wiem, czy wiecie, ale część z nich wyprodukowano w Polsce. Bilet kupiony u kierowcy kosztuje dwa sześćdziesiąt funta, czyli około trzynastu złotych. Ale jeśli wejdziesz na doładowaną kartę Oyster, to zapłacisz półtora funciaka, czyli sześć złotych.